Kochani, jestem już w domu, a to jest ta butelka. Nawet jej nie będę mył, albo nie, obmyję ją. Obmyję ją i dopiero otworzymy. Butelka umyta. <laughs> Nie macie pojęcia, co czuję. Wychodzi. Wychodzi. Idzie, idzie. O, widzicie, idzie, idzie, dobra, idzie. Okej, zobaczcie. Jest. Jest. I żeby nie było, że ja tam coś, wiecie. Ja to na żywo to robię. Jest jakiś list, widzicie? Jezus jest Panem. Alleluja, Robert. Wszystkiego najlepszego. Miej wspaniały dzień. No pięknie. Zobaczcie, no pięknie. To jest list. Super. Zaraz to wszystko puszczę na internet. Coś pięknego. Ale nieważne. Ważne, że przesłanie świetne. Trzymajcie się, kochani. Warto było właśnie, warto było przejechać do Annopola. Taki kawał drogi, te 40 kilometrów, aby to i po krzakach pochodzić. Ciężko mi było, ale aby to odnaleźć i przesłanie dać temu Robertowi. Od kolegi albo od koleżanki, nie wiem od kogo. Nieważne, ważne, że on to usłyszy, mam nadzieję.